Piotr Sikora. Buzdygana dostał za nieprzeciętne umiejętności dowódcze podczas misji natowskich, zarówno na lądzie, jak i na morzu, które są znakomitą promocją polskiej marynarki wojennej. Od roku pełni obowiązki dowódcy trzynastego Dywizjonu Trałowców. To człowiek odpowiedzialny, rzeczowy, kompetentny i uprzejmy. Zresztą na tym poziomie w armii nie ma już miejsca na krzyki i obelgi. Podwładnych trzeba szanować, bo wszyscy oni pracują na renomę jednostki, a więc także jej dowódców. Komandor Sikora doskonale to rozumie. Tak podkreśla komandor podporucznik Arkadiusz Kurdybelski, zastępca dowódcy trzynastego Dywizjonu. W podobnym tonie wypowiada się komandor Zygmunt Białogłowski, szef sztabu ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża. Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Zasługuje na to wyróżnienie, tym bardziej, że to dobry czas, by zauważyć i promować marynarkę wojenną i ludzi, którzy ją tworzą. Służbę w marynarce wojennej rozpoczął Piotr Sikora od dziewiątej Flotylli Obrony Wybrzeża na Helu. Początkowo pełnił tam obowiązki dowódcy działu rakietowo-artyleryjskiego i broni podwodnej na okrętach obrony przeciwminowej trzynastego Dywizjonu Trałowców. Potem został zastępcą dowódcy trałowca O R P Śniardwy, wreszcie sam zaczął dowodzić tym i kolejnymi okrętami niszczycielami, między innymi Flaming, Czajka i trałowcem Mamry. Był świadkiem i uczestnikiem przełomowych dla polskiej marynarki wydarzeń. Jako dowódca niszczycieli min dwukrotnie brał udział w stałym zespole Sił Obrony Przeciwminowej NATO Europy Północnej. Zdobyte wówczas doświadczenie okazało się bezcenne, gdy kilka lat później obejmował samodzielne dowództwo nad stałym zespołem Sił Obrony Przeciwminowej NATO Grupa Pierwsza. Okrętem flagowym zespołu była wtedy polska jednostka kontradmirał Ksawery Czernicki. To właśnie na niej mieścił się sztab, którego pracami kierował awansowany do stopnia komandora porucznik Sikora. Misja rozpoczęła się w styczniu dwa tysiące trzynastego roku i trwała prawie rok. W tym czasie okręty wchodzące w skład tego zespołu operowały na Bałtyku, Morzu Północnym i Oceanie Atlantyckim. Łącznie pokonały prawie siedemnaście tysięcy mil morskich. Jak przyznają marynarze, którzy uczestniczyli w misji, pracy było mnóstwo, ale dowódca bardzo szybko ją sobie poukładał. Myślał z dużym wyprzedzeniem i dobrze planował. Pamiętał o rzeczach kluczowych, takich jak pogoda, długość dnia, a przy tym nie tracił z oczu detali związanych choćby z logistyką. Kiedy przystępowaliśmy do operacji przeciwminowej, dobrze wiedzieliśmy, co faktycznie jesteśmy w stanie zrobić i jak się do tego zabrać. Tak wspomina kapitan marynarki Piotr Wojtas, który w jednej z natowskich misji był oficerem prasowym zespołu.
Dowódca, co podkreślają uczestnicy misji, w każdych okolicznościach starał się integrować zespół. Dbał o to przede wszystkim na morzu. Okręty miały poruszać się w grupie, a prędkość zawsze była dostosowana do najwolniejszego. Chodziło o to, by jednostki nie zostały same w razie jakichś problemów, na przykład awarii czy pożaru. Marynarze mieli dawać z siebie wszystko, a jednocześnie czuć się maksymalnie komfortowo, podkreśla kapitan Wojtas. Na tym nie koniec. Piotr Sikora bardzo dużą wagę przykładał do dyplomatycznego wymiaru misji. Zależało mu na tym, by pokazać ludziom, kim jesteśmy i co, a także dlaczego robimy. Dlatego był otwarty na media i gości, który podczas wizyt, którzy podczas wizyt w portach chcieli odwiedzać okręty, tłumaczy Wojtas. Istotne znaczenie miał, miały również spotkania polskich marynarzy z przedstawicielami emigracji, zwykle planowane z wyprzedzeniem, oraz wizyty w ważnych dla historii Polski miejscach. Szanowni Państwo, przed Wami komandor porucznik Piotr Sikora, który mówi, że Buzdygan to właśnie nagroda, właściwie nagroda dla całego dywizjonu i rodzin. Bywa, że spędzamy na morzu długie miesiące, a nasi bliscy muszą sobie wówczas jakoś radzić w codziennym życiu. Chciałbym, aby wszyscy oni poczuli się docenieni. Panie komandorze, zapraszam do grona laureatów. Komandor porucznik Piotr Sikora. Panie ministrze, panowie, bardzo proszę o wręczenie Buzdygana.